Dzień dobry kochani, witam Was bardzo gorąco, słuchajcie, w nowym vlogu. Nie wiem, czy zauważyliście, ostatnio na kanale trochę jest mniej filmów, trochę jest jakby mniej akcji i powiem Wam, że sama się zastanawiam, czym to jest spowodowane. Z jakiegoś powodu brak u mnie weny na zasadzie zaczynam coś nagrywać i nie kończę. Zaczynam vloga i gdzieś on się po prostu ucina i nie kończy. Więc stwierdziłam, że zamiast korzystać z tamtych urywków, które gdzieś tam ponagrywałam, takie bezsensowne, to zacznę dzisiaj w sobotę o siódmej rano nowego, świeżego vloga. Powolutku, powolutku wrócę do żywych tutaj na YouTubie i względem nagrywania i przede wszystkim względem oglądania też, bo ostatnio jest naprawdę cienko. Miałam dużo spraw takich, wiecie, domowych, a nawet nie domowych, co bardziej takich prywatnych, swoich i dzieci do załatwienia i chyba skupiłam się na tym bardziej i gdzieś po prostu mnie to przytłoczyło, tak troszkę, wiecie, um, zajęło mi głowę do tego stopnia, że no nie miałam weny po prostu brać kamery i jeszcze e, po prostu e, kombinować i nagrywać i myśleć, e, co tutaj można stworzyć. Więc postaram się teraz, żeby vlogi były częstsze, może z mniejszej ilości dni, ale troszkę częściej niż były ostatnio, żeby troszkę tak, wiecie, e, powrócić e, i jakby e, korzystać z tego, że no jeszcze mogę nagrywać, zwłaszcza że jest taki okres wakacyjny. U nas dzisiaj pogoda jest taka nędzna, jest w miarę ciepło, ale brzydko i ma być jeszcze gorzej, ma być burza. Ale wiecie co, pomyślałam sobie, że póki dzieci śpią i ja mam czas, to przyjdę do Was i opowiem Wam o jednym serialu, który odkryliśmy z Adamem niedawno. Ktoś Adamowi polecił. My ostatnio siedzieliśmy i oglądaliśmy na Netflixie zwiastuny seriali i filmów, żeby jakby zobaczyć sobie, co możemy wieczorami oglądać, bo często jest tak, że siadamy, o, że bierzemy się za oglądanie czegoś i pół godziny, czterdzieści minut tracimy na wybieraniu, co będziemy oglądać. I ktoś w pracy polecił Adamowi serial Manifest na Netflixie. Jeżeli oglądaliście, dajcie znać, co myślicie. A wszystkie osoby, które znam, które obejrzały pierwszy odcinek, się wkręciły, więc polecam Wam serdecznie. A to jest historia samolotu, który wyleciał z Jamajki w dwa tysiące trzynastym roku, a w trakcie lotu była wielka turbulencja i jak wylądowali, to się okazuje, że oni przylecieli na lotnisko w dwa tysiące osiemnastym roku. Pięć i pół roku nie było o nich śla-, jak po nich śladu, po tym samolocie śladu. Dla nich to był lot kilkugodzinny, a dla ludzi, dla ich najbliższych, dla wszystkich, którzy gdzieś tam na nich czekali, pięć i pół lat niewiedzy, co się z nimi stało. Większość po prostu uznała, że oni po prostu zmarli, że ten samolot zaginął i oni na pewno nie żyją. I oni wracają do właśnie świata żywych, do swojej rzeczywistości i naprawdę no, jest akcja, jest, jest napięcie cały czas, ale nie jest to takie napięcie, gdzie um, myślicie, że o, to teraz ktoś mu na przykład coś robi, próbuje zdobyć jakieś informacje i teraz ktoś mu przerwie. Zupełnie nie. A w takich momentach, w których byście się spodziewali napięcia, to napięcie nie jest, a znowu w takich momentach, w których jest wszystko normalnie, normalnie i nagle Jesteście tak... Ja mam ciarki co najmniej dwa, trzy razy na odcinek. Takie prawdziwe ciarki po całym ciele. Aż mówię Adamowi, że nie wiem, czy to jest dla mnie zdrowe. <laughs> Że ja się tak... Bo to nie są nerwy, to są jakieś takie dziwne emocje. Jeżeli oglądaliście, to piszcie na dole i dajcie znać, czy Wam się też tak spodobało. My jesteśmy zafascynowani, zakochani i jesteśmy obecnie na odcinku, dzisiaj będziemy oglądać dziesiąty odcinek, a oglądaliśmy tylko dwa razy. Um, tylko dwa wieczory sobie puściliśmy. Pierwszy raz chyba oglądaliśmy cztery odcinki, wczoraj kolejne pięć i nie mogliśmy przestać, tyle że Adam musiał iść na rano do pracy, więc o dwunastej trzydzieści w nocy skończyliśmy, a dzisiaj się śmieję, no to pewnie będziemy siedzieć do nad ranem. Jest to jeden z niewielu serialów, filmów, w ogóle shows, które potrafią mnie trzymać obudzoną tak długo, bo ja zazwyczaj mam tak zwany crash o dziesiątej w nocy <laughs> i odpływam, co bym nie oglądała, a wczoraj dwunasta trzydzieści ja bym była gotowa obejrzeć jeszcze ze dwa odcinki bez problemu. Także polecam Wam ten serial, zapraszam Was na vloga z nami. Sorry za mój głos, to nawet już nie jest poranny głos, tylko mam cały nos zapchany z mm, alergii. Mam alergie sezonowe, trawa, drzewa, pylenie, to są moi nieprzyjaciele. Powiem Wam, że odkąd mieszkam w Stanach, to i tak się poprawiło. W Polsce było okropnie. Um, żadne leki mi nie pomagały, łzawiły mi oczy, puchły mi oczy, e, kichałam i właśnie odkąd przyjechałam do Stanów, pamiętam nawet pierwszy miesiąc w Stanach, to był maj, czerwiec, czyli mój najgorszy okres alergiczny i ja mówiłam do wujka po miesiącu, wiesz co, że ja ani raz nie musiałam brać tabletki na alergię, bo jakoś jakimś cudem po prostu nie są takie mocne. Jedyne co, no to właśnie mam często zapchany nos i kicham czasami, ale biorę po tabletce od czasu do czasu i pomaga. No to nic, zapraszam na vloga z nami. <laughs> Słuchajcie, rozgadałam się jak szalona, ale czasami warto pogadać, nie? Można pogadać, także zapraszam. No i mam nadzieję, że będzie trochę więcej filmów na kanale w nadchodzących tygodniach.
Hej kochani, słuchajcie, przyjechaliśmy sobie do Sena Village. To jest bardzo blisko nas. Um, taki park rozrywki, dosłownie, nie wiem, pięć minut koło nas, dwie minuty od Adama pracy. Nigdy tutaj nie byliśmy i byliśmy w sumie, chcieliśmy iść na inne karuzele, ale było zamknięte, więc przyszliśmy tutaj i jest pięknie. Także myślę, że Johna się wybawi. Jedyny problem jest taki, że mamy tylko godzinę piętnaście. Więc działamy. Ponagrywam trochę przebitek. Zobaczymy, co nam się uda zrobić. Um, I wszyscy mamy w sumie um, jakby bilety, więc każdy z nas może sobie wchodzić na co tylko chce. Będziesz prowadził?
Siadaj, a Ani za tobą z tyłu, okej?
Hej! Hello!
A my z Łukaszem dla odważniejszych jedziemy do góry. A potem w dół. No, my już jedziemy do góry.
No!
Uuu, tam jest ona ta.
Tam jest nasza praca!
To chyba nie da się przekręcić, ale tam my pracujemy. A już jesteśmy wysoko już.
Wysoko to jest!
A jeszcze jedziemy.
No to nie wygląda tak wysoko.
Okej. Okay. Tam Kierchów, to mówię to daleko.
Trzymaj ten telefon porządnie.
Okej, najgorsze, że my nie wiemy, a my teraz jeszcze jedziemy do góry, ale nie wiemy kiedy, w którym momencie nas puszczą. No, okej.
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
No. Pretty Caroline, oh, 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 oh. Stone cold stunner. She was a winner, started working at the dime. Oh, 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 oh. Serves you a reminder to count your blessings, 'cause it's telling fair, telling fair. They'll put you down and leave you dead, don't make 'em scared. Yeah, it's the ugly truth. How they coming for you.
Jesteśmy z Teosiem, bo nas nie wpuścili na balony. Jesteśmy przy zwierzątkach, tak? Patrz. Hej.
Okay? Patrz, Pysiu, patrz, Pysiu. Hey. Good job.
Jej.
Na race course?
Idziemy, ale chyba go nie wpuszczą, nie wiem. Ostatnio go nie chcieli wpuścić.
Wow!
Here.
Jedziemy gasić pożar, słuchajcie. Tak? Jedziemy? Zaraz zobaczymy.
Strażak sam.
Zatykasz palcem.
Oj, się temu moc nie chce. Ojej. Ojej.
No, czekamy, aż już ruszą. Uwaga, zaczyna się. Leci tata! To ty jest wariat, co? Wow! Teraz jesteś ready? Woohoo! Faster, faster!
Guys, guys, so much fun. That's so much fun, guys.
So much fun, misiu, napij się. Wybiła godzina szósta, więc wracamy, koniec. Mieliśmy tylko godzinę piętnaście minut, ale myślę, że perfekt wystarczyło. Teraz się już trochę wiatr zaczyna, wcześniej było tak gorąco, ale jest okej. Dzień dobry, witamy was w niedzielę, słuchajcie. Spacerujemy sobie z chłopakami w wózku koło jeziorka, tutaj koło nas na kompleksie. I po prostu korzystamy z tego, że jest ciepło, niby nie słonecznie, ale jest cieplutko, fajniutko, przyjemny wiaterek wieje.
Mama, mama, mama.
Ja zaliczam kroki, a chłopaki oglądają przyrodę.
Mama, zobaczyło, tam kaczki było, do kaczek tam daleko i tego pan zobaczył without a baby.
Tu mamy chłopaków, tam mamy widoki. Tak jest, pan zobaczył babies, ale nie ma kaczek, co nie?
And
Chcieliśmy kaczki, a nie ma kaczek dzisiaj. Nie wiemy, gdzie się podziały.
bo tata, tata, taki to sobie zrobił, nie się nie było.
Poszliśmy szybko po kanapki. Ja z Johną, Adam został z Tosiem w domu. Co mamy? Kanapeczki?
Tak.
To co teraz robimy? Jedziemy po Target?
Mm, nie.
Musimy Target zabrać i musimy zabrać kawę, ok?
Pod skarpetkę idę do sklepu.
Idą do domu kanapeczki z nami. Let's go! W Targecie też teraz kilka zmian wprowadzili i na Drive Up zrobili miejsce space, na które się zajeżdża i zanim można zrobić, że jestem, to już trzeba zaznaczyć, na którym miejscu się jest, więc nie da się tak trochę przykłamać, że jak już podjeżdżasz, to mówisz, że jesteś, tylko trzeba naprawdę podjechać na miejsce.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen,
No, ale czekamy sobie na nasze zamówienie i um, jeszcze tylko weźmiemy kawkę i jedziemy.
sixteen, sixteen,
Mamy taką date, date evening z Johną, bo jesteśmy sami. Adam został z Tosiem w domu. Tak, Johnciu? Jeszcze ciasteczka? Johna zajada ciasteczka. Kupi- Co kupiliśmy?
skarpetki.
Kanapeczki.
Nie. Eee, tato.
Zjesz z tatą w domu, tak jest.
Oj.
Czekamy tylko, jak nam przyniosą jakieś owoce mrożone zamówiłam. O, już ktoś jest. Przerwa. Mówiłam, że właśnie jesteśmy z Johną na załatwieniach. Podbierzemy Target, potem pojedziemy do tego Starbucksa, a zajedziemy do domu, już jest wieczór. Adam sto osiem są w domu. Będziemy z Adamem kończyć pierwszy sezon właśnie nowego serialu, który oglądamy, czyli Manifestu. I na pewno zaczniemy drugi sezon sto procent, bo ten serial jak na razie cały czas jest top notch, perfekcja. Dobra, jadę po kawkę. Stoimy pod Starbucksem. Zamówiłam nam kawkę dla mnie i dla Adama, dla Johna jakąś przekąskę i kierunek dom po Starbucksie. Powiem wam, że dzisiaj rano była paskudna pogoda, padało, a teraz jest naprawdę, naprawdę fajnie. I mam nadzieję, że ten tydzień będzie trochę lepszy niż poprzedni, bo poprzedni był taki marny, taki słaby.
Ale co zrobić? O, i teraz ktoś mi tutaj buczy. W ogóle oglądamy z Adamem Euro ostro, powiem wam, bo niestety no Polska nie dała rady, ale my jako rodzina wielonarodowościowa kibicujemy teraz reprezentacji czeskiej. <laughs> Także dzisiaj Adam oglądał, ja tam w większości starałam się oglądać też, tam tylko w jednym momencie poszłam sobie włosy zrobić, jak ktoś poszedł spać. I powiem wam, że oglądaliśmy, kibicowaliśmy. Śmieszne to dla mnie zawsze, jak Adam się ekscytuje i denerwuje. Um, ja kiedyś byłam więcej zainteresowana tym sportem i teraz tak powoli wracam do tego, ale mieliśmy fajny dzisiaj właśnie poranek przy meczu, potem oglądaliśmy ten mecz Portugalia.
A mogę cię K-pop?
Um, co kolejnie będzie, będzie zaraz, tylko musimy poczekać. Portugalii, no i ja byłam za Portugalią. Miałam nadzieję, że chociaż zremisują, będzie dogrywka, będzie jakaś akcja. Nie było, ale będziemy dalej oglądać Czechów i ostro im kibicować, no bo niestety, no, Polakom już nie pokibicujemy. Przyjechałam do domu, zapiłam mojego Starbucksa i Adam właśnie ze mną się zamienił. Ja zostałam z Teosiem, Teoś już poszedł na, na drzemkę, na spanie do góry, do pokoju, a Adam zabrał Johna, Johna zjadł całą kanapeczkę, więc zabrał go i pojechali na lody um, i przywiozą nam lody do domu. Kiedyś was zabieraliśmy w jednym z vlogów, tutaj jest taki um, sklep, gdzie oni robią te lody właśnie na patyku, czy tam gałki, um, tam właśnie w tej lokacji, w tym sklepie. I Adam po prostu kupi nam trochę lodów na patyku, żebyśmy mieli. One są bardzo, bardzo pyszne, nie za słodkie, ale takie, że jednego wystarczy zjeść, tak wiecie, żeby zasycić swoją potrzebę na słodkie, a myślę, że Jonah też nie jest takim słodko jedzącym dzieckiem, aż tak. Um, ale właśnie taka niedzielna wyprawa z tatą, myślę, że dobrze im razem zrobi. I co? I no i taka niedziela z nami. W ogóle weekend był fajny. Wczoraj poszliśmy do tego Santa Village, widzieliście to, no rewelka. A to tam jest i zimą, i latem. Zimą na pewno też musimy iść. dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów na osobę kosztuje wstęp chyba na cały sezon. Muszę się dowiedzieć, czy sezon obejmuje tylko właśnie tak sezon letni na przykład, czy sezon znaczy się w sumie cały rok, nie? Zobaczymy, co, co będzie. Jeżeli to będzie tak obejmowało cały rok i zimę też, to myślę, że nam kupię, bo musiałabym zapłacić za siebie, za Johna i za Adama, bo to jest jeszcze małe, więc on nie musi płacić, bo na większość tych rzeczy, które tam są, typu jakieś zjeżdżalnie, karuzele i takie rzeczy, on nie może wchodzić. Um, I tam jest jeszcze wodny park. Wczoraj w wodnym parku nie byliśmy, bo zeszliśmy w sumie godzinę piętnaście do zamknięcia, także ja i Adam musieliśmy za siebie zapłacić, a Johnny nawet już na mnie nie policzyli, bo było mało czasu, żeby wykorzystać jakby to, wiecie, te bilety i to wszystko. A, no ale żeby zobaczyć i żeby jakby spędzić trochę czasu wszyscy razem, było super. I nie byliśmy w wodnym parku, więc następnym razem wybierzemy się wcześniej i na pewno zaliczymy też ten aquapark, który tam jest wliczony jakby w cenę. A cena takiego jedno, jednodniowego wypadu było właśnie trzydzieści dolarów na osobę, więc na pewno sezonowy ten pas się bardziej opłaca.
Tylko że no zobaczymy, czy już nam na ten rok potrzebny, dlatego że jeżeli zimę obejmie, to tak, jeżeli nie, to dopiero w przyszłym roku, gdzieś na początku sezonu, myślę, się zapiszemy i będziemy wtedy już, wiecie, chodzić częściej. Kto to przyjechał? Gdzie byliście?
Myśmy kupić wszystko, wszystko lody.
Kupiliście lody? A kupiłeś mi lody?
Let's go!
Słuchajcie, ostatnia scenka, słuchajcie, pożegnam się z wami tutaj, stwierdziłam, że skończę tego vloga tutaj, a właśnie jeszcze muszę skoczyć szybko do seven eleven, um, takiego sklepu podobnego jak stacja benzynowa. E, jadę, bo ta nasza pięciogalonowa butla wody się skończyła ostatnia i we wtorek nam przywożą dostawy następnych, um, no ale do wtorku musimy przetrwać, a my akurat pijemy bardzo dużo wody, więc kupię dwa galony wody, wlejemy sobie do tej butli i tam nam się to oziębi i um, do wtorku może jakoś przetrwamy, a jak nie, to jutro kupimy jedną dużą. I um, no i co? I taki vlog z nami, słuchajcie, postaram się teraz nagrywać więcej i częściej, bo ostatnio miałam jakiś taki zastój. Um, lecę, żegnam się z wami, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się cieplutko, buziaczki i do następnego. Wiecie co, wczoraj mieliśmy tam jechać na te karuzele i były zamknięte i nigdzie nie było wiadomości, dlaczego są zamknięte. A teraz już się odwracają. Wczoraj padało pewnie przez to, że postawili to na, na ziemi, w sensie na trawie i było mega błoto, ale ani nie zrobili kartki, ani nie dali tam ani jednej osoby, która mówiła, że jednak to nie będzie działało. I ludzie chodzili, sprawdzali i naprawdę nie było żywej duszy, żeby powiedziała, czy to w ogóle otworzą tego dnia, czy, czy nie, mimo że na Facebooku pisało, że jest otwarte, że ma być otwarte. Takie zakończenie vloga. <laughs> Buziaki, pa pa.
Yeah, yeah.